Słuchacie podcastu Dobry Byt.
Tempo zmian dzisiaj jest tak zawracające, że potrzebujemy jakichś nowych szkół myślenia, nowych wzorców myślenia dotyczących tego, jak się odnaleźć. Jak się odnaleźć to jest taki termin parasola dotyczący tego, jak dobrze żyć, jak być zadowolonym, bo ja tak bym rozumiał dobry byt, czyli po prostu takie istnienie, taka egzystencja, która służy danej jednostce i innym. Uważam, że bardzo warto rozmawiać, tylko to jest też pewna sztuka. I nie tylko poprzez treść tego, o czym będziemy mówić, ale też poprzez sposób tego, jak będziemy rozmawiać. Chciałbym, żebyśmy natchnęli i zainspirowali odbiorców, słuchaczy, widzów do tego, jak warto rozmawiać. Myślę, że najlepiej będzie, jak sam powiesz o sobie kilka słów, poza tym, że jesteś człowiekiem, to kim jesteś?
No kurczę, już myślałem, że, że mnie nakryjecie, ale dobrze, tak, jestem człowiekiem. Z wykształcenia jestem lekarzem. Zajmuję się czymś takim jak psychosomatyka, czyli medycyna zajmująca się połączeniem, relacją między mózgiem a resztą ciała. A tak to jak taki lekarz, lekarz klinicysta to zajmuje się leczeniem kowida. Osoby, które stosują metodę Wima Hofa, mogą sobie obniżyć ostrą, sztucznie zaindukowaną gorączkę. I te osoby, które ćwiczyły metodę Wima Hofa, były w niej przetrenowane i wykonywały ćwiczenia oddechowe na pół godziny przed podaniem, a potem przez następne dwie godziny dalej wykonywały ćwiczenia oddechowe, istotnie statystycznie obniżyły swoją gorączkę o dziewięć dziesiątych stopnia względem grupy kontrolnej, która z kolei bardzo źle to przeżywała, wili się pod kocem, mieli dreszcze, bardzo źle to przechodzili. No więc myślę, że to jest całkiem rewolucyjne podejście do medycyny, ponieważ uwzględnia naszą wolę, nasz, naszą jakąś interwencję na układ autonomiczny i w rezultacie immunosupresję.
A chciałem was w sumie obojgu zapytać, nie wiem, czy to jest w ogóle pytanie do was, a w pewnym sensie jest do was, bo to jest po prostu pytanie do człowieka. Czy w waszym doświadczeniu można być tu i teraz i być zestresowanym?
Myślę, że nie, ponieważ być zestresowanym musielibyśmy odróżnić od, może od przeżywać stres. Ponieważ jeżeli już jestem zestresowany, to znaczy, że już mnie to zjadło, już mnie to pochłonęło, już mnie to przejęło, ale da się przeżywać stres i na niego nie reagować, tak, na te treści, które na nas wpływają, ale starać się mieć władzę nad własnymi odruchami, starać się je wyciszyć. Myślę, że da się przeżywać stres i być tu i teraz, niż być zestresowanym i, i być tu i teraz.
Ja wychodzę z założenia, że szczęście to jest coś, czego się można nauczyć.
Tak, bardzo się cieszę, że ty mówisz, tak.
Oni mówią, że oni czegoś takiego nie słyszą. Oni takiego czegoś nie dostają jako informacji zwrotnej, czy to od swoich rodziców, czy od wychowawców, czy od ludzi, którzy ich otaczają, tak?
Mhm, tak.
Czy nawet świata, który ich otacza, gdzie kup se auto, będziesz happy, z naszym telefonem będzie ci lepiej, e, potrzebujesz mieć taką, taką dziewczynę, bo inaczej nie będziesz prawdziwym facetem, tak?
Mhm.
I wpadają w taką pułapkę, że pff, to ja nigdy nie będę szczęśliwy, bo nie dojdę do tego, tak?
Tak.
Krzysiek, jakie znaczenie wśród twoich kolegów nawet na roku, bo na pewno to miałeś, miała filozofia?
Na roku na studiach, tak?
Tak.
No, filozofia to to jakaś żenada, no po co się tym zajmować, filozofia? Przecież tutaj to są, wiesz, kierunek ścisły to ludzie tacy, wiesz, konkret, nie?
No i o to chodzi, tak?
Tu
I z czego to się bierze? Z tego, że my nawet nie jesteśmy właśnie uczeni tego, że takie zatrzymanie się, pomyślenie, zadanie pytanie po co, dlaczego, co ja w tym wszystkim, postawienie siebie w środku, potem postawienie siebie na zewnątrz, robienie właśnie tych wszystkich takich modyfikacji ma znaczenie.
nie ma czasu. Machina musi lecieć.
To jest też fajny aspekt medytacji, że dzięki niej jest większa, jest większa możliwość ku temu, że człowiek może się przyznać do swoich błędów. Jak, jak, to się, jak to się przekłada, że w dyskusji, w dyskusji ktoś jest przywiązany, nie, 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 ja tak, ja tak myślę, że tak jest, a ktoś mówi, a nie, mi się wydaje, że tak jest.
Hmm. Tak.
I jeżeli przyjmujesz tą perspektywę, że ty możesz się mylić, ty możesz coś źle powiedzieć, potrafisz się do tego przyznać, czy, czy, czy właśnie podczas Sokrates Cafe, czy, czy w życiu, to jest bardzo fajna przemiana, jeżeli człowiek od takiej, takiej, takiego przywiązania do swoich opinii może przejść do, do porozumienia i do de facto zrozumienia.
Wydaje mi się, że poliamoria trochę wymusza świadomość, jak chcesz konfigurować sobie tą relację.
Jakoś nie słyszałem za bardzo wielu takich relacjach i nie mamy, z, tak mówisz, z Disneya, z jakichś filmów pewnych wzorców. Mam takie wrażenie, że to jest ścieżka dla ludzi, którzy naprawdę bardzo sobie chcą sami ją konfigurować, którzy chcą się zastanawiać, tak, czy my faktycznie chcemy w ogóle sobą mieszkać, bo jest taka, jest taka, taka teoria relationship escalator, czyli taka, to nie ma zbyt dobrego polskiego tłumaczenia, ale jak już miałbym to jakoś przetłumaczyć, to taka winda, że w relacji, nie? Że generalnie, no chociaż windą da się zjechać w dół, a w tej teorii relationship escalator, no to do góry jedziesz i musisz jechać do góry,
Też zawsze myślałem o windzie.
Może wyciąg, wyciąg relacji.
a jak się cofasz, wyciąg relacji, o, do, o, dobre.
Wyciąg relacji.
No. <laughs> Tak, okej, to, to mi się podoba, no.
Piękne.
I w tym wyciągu
Tak, wyciąg narciarski. Generalnie jak próbujesz zejść, to zwykle kończy się jakimś upadkiem, nie?
dokładnie. Jak, jak, jak wychodzisz, to znaczy, że już cię nie ma, nie? Jak, jak przestajemy ze sobą mieszkać, no to, no to kaput, tak? Relacja się, to znaczy, że się relacja kończy. W takim domyślnym trybie, jeżeli ludzie faktycznie funkcjonują w tym, wydaje mi się, że dla nich przede wszystkim szkodliwym trybie, w tej teorii wyciągu relacji, <laughs> chyba, chyba lepiej dla wszystkich byłoby, gdyby ludzie bardziej konfigurowali swoje relacje, czy to mono, czy poli.
Mhm. Jeżeli pojawiły się jakieś problemy, to one nie są moje, na pewno. Jeżeli ktoś ma z tym problem, to jest to jego problem. Z takiego założenia wychodzę.
Wow, ale super.
Spotkałem się z osądem, nawet takim trochę zawoalowanym albo dobrodusznym kilka razy, dosłownie kilka razy, na palcach jednej ręki mogę to policzyć. Od komentarzy w stylu to chore, jak można tak żyć. Wzruszyłem ramionami, co mi pozostało, uniosłem brwi i powiedziałem, zapytaj mojej żony. Jak o tym mówisz, tak ludzie to odbierają. Jeśli zaczynasz mówić o poliamorii jako chorobie wenerycznej, to tak będą ludzie to traktować. Wiesz, jest taka sprawa, chciałem ci powiedzieć, jest takie trochę wstydliwe może, nie? Tak, no jak, jak tak zaczynasz, to wszyscy się już nastawiają, kurde, nie? Co się tam w ogóle dzieje, nie? Co mi koleś chce powiedzieć, nie? Ja staram się rzucać to mimochodem i przy okazji. Jak się człowiek nad tym dobrze zastanowi, to jeden, jedyny jakby nieodnawialny zasób to jest czas, cała reszta, czyli uwaga, bliskość, jakby intymność, uwaga, którą kierujemy na drugiego człowieka, to są wszystko zasoby, które się tak naprawdę nie kończą. W sensie one się, okej, one się mogą skończyć na przykład na dziś w pewnym momencie, ale jakby są odnawialne, tak? Same z siebie, jak wiatr, tak? On się kiedyś pojawi znowu.
W kulturze jest osadzone ten taki kult cierpienia ofiary, tak? W sensie, że to jest dobre, ofiarowałeś, zabrałeś coś sobie, to i dałeś innemu człowiekowi swój czas. No ma, jesteś moralnym zwycięzcą. Naprawdę good job. Mama klepie cię po plecach, mówi, dobrze cię wychowałem.
Mhm. Zrobiliśmy z cierpienia cnotę i to jest też taka rzecz, z której moim zdaniem trzeba się bardzo mocno rozliczyć, bo w cierpieniu, a zwłaszcza w samoumartwianiu nie ma w zasadzie żadnej wartości moim zdaniem.
Tutaj po prostu te osoby bardziej bazują na takim przepływie uczucia, tak, które, którego postanawiają nie kontrolować, czyli nie duszą w sobie emocji. Jeżeli coś poczują, poczują jakiś zew, tak nazwę to zew, bo to jest zew miłości, tak, nie hamują tego, po prostu idą, idą tam, gdzie ich prowadzi uczucie i to jest też fajne w tym wszystkim, że nie muszą się ograniczać, tak, nie chcą się ograniczać tak naprawdę.
To jest takie rewolucyjne nastawienie, że w każdej sytuacji potrzeby wszystkich ludzi mogą być spełnione. I to na początku wydawało mi się trochę takie niewiarygodne, no jakim cudem. Prowokacyjnie chciałem przetestować to założenie i w każdej sytuacji wierzę w to, można spełnić potrzeby wszystkich osób. Nie trzeba iść na kompromis, nie trzeba rezygnować ze swoich potrzeb, żeby spełnić potrzeby innej osoby.
Rzeczą, którą, dla, która dla mnie też była takim mega objawieniem, jest to, że ludzie mówią tylko dwie rzeczy w swoim życiu. Zawsze. Jedna to jest proszę, a druga to jest dziękuję. Tylko jesteśmy nauczeni mówić tego w sposób, który najczęściej zupełnie nas oddala od tego, czego potrzebujemy. Ale ludzie zawsze mówią tylko dwie rzeczy. Proszę i dziękuję. Jak wrzeszczą na ciebie, wyrzucając ci to, to są prośby. A czasami jak po prostu siedzą cicho z tobą i nic nie mówią, tylko spędzają z tobą miło czas, to na przykład to w ten sposób mówią ci dziękuję. Dla mnie to było, to odwróciło mi głowę po prostu na o sto osiemdziesiąt stopni, wywróciło na lewą stronę. Że jeżeli ludzie przychodzą z nieważne jak trudnym, bolesnym komunikatem, za tym zawsze stoi jakaś prośba, tylko wyrażona w taki sposób.
To, z czym mamy do czynienia, to jest potencjał na wymianę całego dotychczasowego systemu finansowego na nowy, na nowy zdecentralizowany system finansowy, gdzie nie rządzi się prawo hierarchii i ustalania jakby zasad i reguł jakby przez pewne jednostki z góry do dołu, tylko właśnie na zasadzie zdecentralizowanych sieci oddolnie. I być może właśnie w tym tkwi największy potencjał Bitcoina i innych kryptowalut do zmian na świecie, tak mówiąc w paru zdaniach. Tak jak rzeczywiście kryptowaluty mogą usunąć pośredników, na przykład ze Spotify, czy z Facebooka, czy pośredników związanych z, z rynkiem finansowym, bankierów, tak samo kolejnym takim pośrednikiem są rządy. I ja wiem, że to brzmi w tym momencie jakoś mocno anarchistycznie i w ogóle oderwanie od rzeczywistości. To już jest wizja, nie wiem, być może na pięćdziesiąt lat, na, do, do przodu, na, na jakieś bardzo mocne zmiany też w, w naszej kulturze zwyczajnie. Ale być może jesteśmy w stanie sami się organizować poprzez tworzenie oddolnych, zdecentralizowanych sieci.
O, to nawet sam nie wiedziałem, że będziemy o tym mówić. Fajnie. <laughs> Ja miałem zupełnie inne pojęcie o tym, o czym będzie ten podcast, ale podoba mi się to właśnie z tego powodu.
Nie są to boty szczególnie rozmowne, muszę powiedzieć. To znaczy dochodzą do takiego etapu, w którym zapętlają się niewiele lepiej niż boty z lat dziewięćdziesiątych, które, to są takie filmiki na YouTubie, prawda, że sobie można włączyć, ktoś puścił dwa boty obok siebie, one sobą gadają i to dochodzi do przekomicznych scen wtedy. Mówi się o tym, żeby ten bot mógł z nami pogadać otwarcie, to on musi cokolwiek rozumieć z naszego doświadczenia świata trójwymiarowego i to nie tylko w takim sensie, że ktoś opisał ten świat zdaniami w Wikipedii, nie? Albo że mamy z niego obrazki, którą sobie jest w stanie zrekonfigurować w przestrzeń trójwymiarową. Tylko że on musi jakoś rozumieć jego dynamikę.
Ale podejrzewam, że no nikt nie wie do końca, jak sobie z tym radzić. Jeśli, jeśli już wychodzi jakaś obsługa z sklepu i, i, i widzi mnie, jak grzebie, to reakcje są bardzo różne, bo od uśmiechów czy wręcz wyniesienia jakiegoś jedzenia, przez nie wolno, nie wolno, proszę odejść, po, po, po prostu całkowite ignorowanie. Często ludziom trochę staje mózg w poprzek. Teraz też już mniej, ale, ale kiedyś to, to po prostu to było absurdalne. Ale jak to? Czego pan tam szuka? Ale pan nie jest bezdomny. I, i...
Zwracam uwagę na to często, że, że jednak jeśli masz osobę, z którą się nie zgadzasz, uważasz, że w jakiś sposób opinie, które ona głosi, są szkodliwe, to twierdzenie publicznie, że wzbudzanie w niej na przykład poczucia winy albo takiego produkowanie takiej wyższości moralnej wobec tamtej osoby na pewno nie spowoduje, że tamta osoba zmieni zdanie.
Ja sobie ukułem taki, nazwijmy to taki slogan, że kooperatywy opierają się na certyfikacie, ale wspartym właśnie na relacjach, na zaufaniu, na tej bliskości z tą osobą, która tą żywność produkuje. Ludzie wracają do relacji, bo jakby zaczynają ponownie zauważać, że to jest to, o co chodzi.